Witam. Zapraszam na film, w którym pokazuję, jak zrobić taką choineczkę z różnego rodzaju miniaturowymi domkami na kolejnych piętrach choineczki. Zaczynamy od wycięcia z grubej tektury kółek na kolejne piętra naszej choineczki. Na każde piętro potrzebujemy 3 sklejone ze sobą kółeczka. Ja sklejam kółka klejem w sprayu, ale można je skleić dowolnym klejem do papieru lub drewna. Potrzebujemy 4 takie kółka różnej wielkości. Oczywiście, jeżeli ktoś chce zrobić dużo większą choinkę, to można też oczywiście dużo więcej tych kółek zrobić. Składamy wszystkie kółka razem i na środku przebijamy na przykład patyczkiem do szaszłyków lub długą igłą. W ten sposób mamy dziurkę przez wszystkie piętra choinki. Ale patyczek do szaszłyków jest za cienki, żeby stanowił środek naszej choinki. Ja wykorzystam do tego zwykły grubszy patyk. W tekturze łatwo poszerzyć dziurkę po patyczku do szaszłyku. Możemy to zrobić zwykłymi nożyczkami. Na patyczek wsuwamy kolejne kółka choinki i mocno przyklejamy klejem na gorąco. Dobrze dopasować wysokość pięter do domków, które chcemy umieścić w środku. Kiedy szkielet choinki jest już gotowy, zaczynamy ozdabianie. Najpierw przykleję zwykły zielony łańcuch choinkowy do tektury kółka każdego piętra. Łańcuch zakleje nieładny brzeg tektury i będzie sprawiał wrażenie, że jest to choinka.
Na czubeczku do patyczka przyklejam zielone gałązki. Teraz muszę wymyśleć różne rodzaje śniegu, który zrobię na mojej choince, bo domki będą stały w śniegu. Zobaczcie na filmie w kartach podpowiedzi różne pomysły na to, jak zrobić śnieg i lód. Zaczynam od pokruszenia kawałków styropianu. Te kawałki styropianu razem z gałązką choinkową będą maskować środek patyczek w naszej choince. Będą udawać ośnieżone górki. Ale oczywiście można też zostawić patyczek widoczny lub zasłonić go tylko gałązkami choinkowymi. Znalazłam takie białe ocieplenie do kurtki. Wydaje mi się, że będzie świetnie wyglądać jako śnieg. Tego jeszcze nie próbowałam.
Ok, wygląda świetnie i bardzo łatwo się przyklejało. Moja zimowa choinka jest już gotowa. Teraz pora ustawić w środku domki. Jak zrobić takie domki? Zobaczcie na filmie w kartach podpowiedzi lub poszukajcie na innych moich filmach, bo wszystkie te domki to nadwyżki domków, które robiłam do innych dekoracji. Ja ustawiam moje domki w zależności od wielkości, od największych na dole do najmniejszych na górze. Oczywiście oprócz samych domków dodaję jeszcze różne inne elementy, na przykład płotki albo drzewka. Na kolejnym piętrze dodaję mniejsze domki z orzeszków. Mam też małego bałwana ze styropianowych kulek. Na kolejnym piętrze będą domki z żołędzi i laskowych orzechów. A na samej górze będą najmniejsze domki z miniaturowych żołędzi.
Do malutkich domków dodam jeszcze płotki z kawałków kory i krzaczki z kwiatów hortensji. Domki poprzyczepiane, ale jest zdecydowanie za mało zimowo. Teraz masą strukturalną, taką masą śniegową, dodam więcej śniegu. Jak zrobić taką masę śniegową i inne masy strukturalne, zobaczcie na filmie w kartach podpowiedzi.
Dodam jeszcze trochę puszystego śniegu zrobionego z torebek foliowych. To również zobaczycie na filmie w kartach podpowiedzi. Aby śnieg nabrał magicznego blasku, posypię go trochę białym i srebrnym brokatem. Na górze mam kilka domków z czerwonym dachem. Brakuje mi jeszcze trochę koloru. Dodam trochę czerwonych owoców zrobionych z kuleczek styropianowych. Jak zrobić takie czerwone owoce? Zobaczcie w kartach podpowiedzi.
Na każdym pięterku są małe choineczki. Warto je ubrać miniaturowymi bombkami zrobionymi z koralików. Dodam też trochę miniaturowych bombek na zielonym łańcuchu.
W zasadzie moja choinka jest już gotowa. Wszystko jeszcze musi tylko wyschnąć. Ale choinka jest bardzo ładna z każdej strony. Jak ją postawię, to trudno ją będzie oglądać. W związku z tym zastosuję do niej obrotową podstawkę. Taką samą podstawkę zrobiłam sobie kiedyś w kuchni na przyprawy. Wykorzystam do tego podkładkę pod ciasto i taki kręciołek odstresowujący. Kręciołek przyklejam klejem na gorąco, ale tylko boki, tak żeby środek mógł się kręcić. Na brzegach dodam jeszcze takie małe styropianowe kuleczki, które spowodują, że w razie gdyby choinka się przechylała, to nie przechyli się za bardzo. I teraz moją choinkę można oglądać z każdej strony.
Dodałam też ukryte między zielonymi gałązkami miniaturowe lampki LEDowe. Teraz wygląda jeszcze lepiej. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania innych moich filmów z dekoracjami świątecznymi i zimowymi. Aby nie przegapić kolejnych moich filmów, subskrybujcie kanał i włączcie koniecznie powiadomienia.